Co jest w środku dwumasowego koła zamachowego? To jest koło marki Look. Jeździło w Fordzie Mondeo 2.0 TDCi MK4, 140 koni. Ma przejechane prawie 400 tysięcy kilometrów i wygląda na to, że jest zupełnie sprawne, bo po założeniu nowego koła samochód jeździ tak samo, rozruch jest taki sam i wyłączanie silnika też jest takie samo, także najprawdopodobniej to koło nadal jest sprawne. Dlatego zobaczymy, co jest w środku i co tam ewentualnie może się popsuć, a co może jest popsute. Dlatego teraz rozwiercę te nity. Mam nadzieję, że te nity spajają te dwie masy, te dwie części tego koła i wtedy ukaże się wnętrze. I będzie wszystko już jasne, jak to działa i co tu się może w ogóle ewentualnie popsuć, bo popsuć może się bardzo wiele rzeczy, takich, które w ogóle można sobie nie wyobrazić, ale będzie jasne takie, co może się przydarzyć, to to będzie widać i będzie też widać, jak to jest zbudowane. Dobra. Jest rozwiercone, łatwo poszło. Trwało to parę minut. W każdym razie pierwsze otwarcie, pierwsze luk do środka. Teraz tak, tutaj ta część, ta masa, ona wcale nie jest ciężka. To co trzymam teraz. I co? I tutaj na tej masie, no oczywiście wiadomo, że tutaj już te nity są rozwiercone, także ta część jest połączona z inną częścią, tymi nitami, ich teraz tutaj nie ma. W każdym razie tu jest taka tulejka. To ta tulejka wygląda bardzo dobrze. Tutaj nie ma co tej tulejce zarzucić. Ona jest w porządku. No i co? Ta część, która spotyka się z tarczą sprzęgła, Jest bez zarzutu, tak? No bo jeżeli to łożysko ślizgowe jest w porządku, no to wszystko jest w porządku. To to odkładamy na razie. Idziemy dalej. Zobaczymy tutaj, co tu się dzieje. Aha, i teraz jest kwestia taka, że i tak to chyba niewiele dało, bo to tam właśnie w środku jest dopiero ten zespół, który to amortyzuje. Tam jest to połączenie i tu najprawdopodobniej w tym miejscu i w tym są sprężyny i one się opierają tutaj. No to w każdym razie na tą chwilę, no i tu widać, że tutaj są spoiny, czyli najprawdopodobniej to jest składane i później tutaj to jest zaspawane i wtedy to już stanowi jedną całość. W każdym razie te spoiny trzeba w takim razie przeciąć, żebyśmy dostali się dalej do środka. Ale na tą chwilę stan jest taki, że ta część, która spotyka się z tarczą sprzęgła, jest połączona tutaj z taką tarczą. Tu były po prostu nity. Te nity ja rozwierciłem i to sobie tutaj tak po prostu pracuje. Teraz to robi wrażenie, że to pracuje na smarze, ale nie wiem, ile tego dostało się tereboru, czyli tego specyfiku do wiercenia, bo wydawało mi się, że wcześniej to nie chodziło tak właśnie na smarze, tylko że to chodziło sucho. Dobra, nic to, szlifierka kątowa, tnę te wszystkie spoiny i mam nadzieję, że wtedy to nam odkryje dopiero całą tajemnicę tego dwumasowego koła zamachowego. Jeszcze możemy zerknąć. O, tutaj była jeszcze taka tulejka z tworzywa. Aha, bo ta tulejka, o, nawet się na dwie rozdzieliła. Ta tulejka pracowała tutaj. I to jest jedna część tej tulejki i ona była tutaj, a to jest druga część tej tulejki. I teraz tak, to jest tworzywo sztuczne. To jest tworzywo sztuczne bez wątpienia. Natomiast to wygląda na stalowe. Tak, i to jest stalowe. Czyli to sobie było, to ma takie ząbki.
I to sobie było tutaj, w tej tulejce, tymi ząbkami. To stanowiło wtedy taki zespół. I to sobie tutaj jeździło, a tą stalową częścią spotykało się, o, ta stalowa część szła tam. I to też wszystko wygląda tutaj dobrze. Jeszcze obejrzymy stan tutaj tego. Tu gdzie pracuje ta tulejka, ale tu widać, że tu coś pracowało, że są tutaj ślady, ale to jeszcze nie jest jakieś straszne zużycie. O, widać dokąd tutaj to jeździło, bo tu jest takie odbarwienie. Dobra, trzeba ciąć spoiny, żeby iść dalej. Jest kolejny status. Tak jak mówiłem, przeciąłem to tutaj po obwodzie i okazało się to niepotrzebne, bo ta część to jest tak naprawdę jedna część. Ja to porozcinałem, ale to, co trzymam, to jest jedna część i ona nachodzi na to po prostu i rzeczywiście trzymała się tymi spawami, tylko trzeba było to po prostu dobrze odbić i tyle. Także to, że ja to dookoła przeciąłem, to w ogóle to nic tutaj nie wniosło, bo to rzeczywiście jak ja to przeciąłem, no to to zeszło, ale to nie dlatego, że to przeciąłem, tylko po prostu dlatego, że to się wszystko rozluźniło. Także tak to wygląda. To jest taka jedna dodatkowa część, bo to jest taka jedna część, która jest tutaj po prostu zakładana na to i jest tutaj po prostu spawana i to sobie tu po prostu na tym kole jest. I to tyle. Także ta część tu trzymała się tylko tymi spawami. Natomiast dalej koło jest w jednym kawałku, można powiedzieć. Jeszcze nie odkryło swojej tajemnicy, co jest w środku. I trzeba teraz, tu widać, że tu Jest taki albo zgrzew, albo spaw, albo jakiś spaw laserowy, bo jest bardzo ładnie tutaj to pospawane, połączone termicznie, bo tutaj to widać, to połączenie termiczne. Także ta góra do tego wszystkiego jest tutaj po prostu przymocowana tym spawikiem, więc ja kolejny raz łapię za szlifierkę i myślę, że po tym po prostu połączeniu przetnę to, no i wtedy chyba już będzie to, co chcemy zobaczyć. Chwila później jest rozcięte tutaj i jest w końcu otwarte i możemy w końcu zajrzeć, co jest w środku. Otrzymał smar. To jest pierwsze otwarcie, ja tego nie otwierałem. Jest tutaj dużo smaru. Tu jest najprawdopodobniej uszczelka, żeby ten smar się stąd nie wydostawał. Więc ja to teraz podniosę. Tak. I to tu było, o, tu są otworki. I to było tutaj, tak. Czyli to jest najprawdopodobniej uszczelka. I teraz podniosę, mam nadzieję, to. To było połączone. To było połączone nitami z tą tarczą, która styka się z tarczą sprzęgłową. Czyli tutaj jest ta druga część, ta druga masa. No i teraz co tu jest? Tu jest taka blaszka. To jest taka cienka blaszka. I ta cienka blaszka, wydaje mi się, że jest tutaj po to, żeby ona po prostu delikatnie sprężynowała do góry, żeby dociskała tą uszczelkę do tej drugiej części, do tej części. Także wydaje mi się, że ta cienka blaszka właśnie, to jest taka cieniutka blaszeczka. Zresztą widać, że ona jest odgięta i można ją sprężyście zginać. No i dobrze, i ta część przekazuje siłę przez te dwa zęby na sprężyny.
No i dobra. Teraz tak, idąc dalej, widzę, że jest tutaj jakaś forma uszczelki wewnętrznej. I poza tym są sprężyny. Wyjmę je, zobaczymy, co tutaj jest. Aha, i tutaj jest tak, że jest jedna sprężyna, a w tej sprężynie jest jeszcze jedna sprężyna. Dobra, trzeba to wyjąć to. O, jest jeszcze jedna sprężyna. I ta sprężyna, druga, one są w dobrej kondycji, te sprężyny, ja tutaj nie widzę nic na nich podejrzanego. I ta druga sprężyna jest krótsza od tej dużej. Czyli jak kończy się skok tej, to wtedy włącza się do pracy ta. Dzięki temu tu jest pewnie uzyskana progresja. Do pewnego momentu to się ugina w miarę łatwo, a później jak natrafia na tą drugą sprężynę, no to już cały ten układ staje się sztywniejszy. No i dobrze, no te sprężyny są całe. Ta mała jest cała. Ta duża też jest cała. Nie widać tu, żeby była jakaś powycierana. No i dobra, i tu są jeszcze takie, widzę, a to ja przeciąłem. Tu są takie ślizgi dla tych sprężyn. O, no tu jest to pocięte przeze mnie. Ale zaskakująca jest ilość smaru tutaj, że to naprawdę... No i ten ślizg też jest w dobrym stanie, bo to wszystko pracowało w tym smarze, także to nie miało szansy tutaj na jakieś mocne zużycie. Tym bardziej, że tutaj względne prędkości tych sprężyn nie są duże. I to jest koniec. To jest wszystko, co tu jest. Nie ma tu żadnych jakichś dodatkowych mas. Po prostu jest sprężyna gruba, jest sprężyna cienka i krótsza. Są takie prowadzenia do tych sprężyn, żeby ona tu sobie ładnie się oparła. Te sprężyny spotykają się z tym, można powiedzieć, zabierakiem. Z tym zabierakiem, a ten zabierak spotyka się z tą częścią. Z tą częścią.
Ten zabierak i ta część stanowią jedno poprzez te nity. To po prostu kiedyś było zespolone. I to po prostu porusza tymi sprężynami. I to koniec. To jest wszystko. Nic tutaj więcej nie ma. Czyli teoretycznie to tak, sprawa numer 1. Dopóki jest smar, to nie ma korozji. Jak nie ma korozji, to nie ma wszystkich problemów z tym związanych, czyli zwiększania objętości, zacierania, zmniejszania przekroju. Także dopóki był tutaj ten smar, a jest po 13 latach i 400 tysiącach kilometrów, to nie ma korozji. To jest plus. Czyli te uszczelnienia, które tutaj były, zdały egzamin. Zresztą to widać tutaj. Sprężyny całe, te prowadnice całe. W zasadzie co tu może się popsuć? Może ewentualnie pęknąć sprężyna. Nawet gdyby ona pękła, to i tak jest z boku jest prowadzona tym ślizgiem, od góry jest prowadzona przez to, a od dołu jest prowadzona przez to. Przez po prostu tą obudowę, więc nawet jakby ten kawałek tu się znalazł, to i tak niewiele tutaj to zrobi, oprócz tego, że zmieni się charakterystyka tego, to nie powinno tutaj dojść do jakichś strasznych rzeczy. Nic strasznego nie powinno się wydarzyć. Teraz tak, tu jest to takie uszczelnienie, to już pracuje na sucho. Już mam całe rękawiczki w smarze, dlatego troszeczkę to usmarowałem, ale to pracuje na sucho. Widać, że ta część nie jest uszczelką, tylko to jest po prostu rodzaj łożyska. To jest po prostu pozwala na ruch tego. Na ruch tego zabieraka. I ten zabierak jest tutaj trochę prowadzony, no bo wiadomo, że to jest połączone z tą częścią, a ta część jest prowadzona przez tą tulejkę, przez to łożysko. Także można powiedzieć, nie ma tutaj w tym dwumasowym kole zamachowym słabych punktów. No bo nic tutaj nie może takiego się strasznego wydarzyć. Oczywiście może, no bo to wiadomo, że to takie rzeczy się dzieją, co nawet nie przychodzą do głowy, ale oceniając to tak tutaj po prostu jak to jest zbudowane, no to nie ma tutaj co się wydarzyć. I to tyle z tego całego koła dwumasowego. Ten luz, który tutaj jest, to on wynika stąd, że tu jest po prostu miejsce pomiędzy tymi sprężynami, one tutaj sobie siedzą, one są po prostu, te sprężyny są po prostu krótsze, ale to one już tak po prostu mają. Są krótsze niż tutaj te zęby tego zabieraka. Więc to po prostu tutaj taki luz od razu ma. Ale widać, tak to ma być. I to koniec. Wszystko, co tu można było zobaczyć, to jest już zobaczone. Nie ma co tutaj dalej szukać. Po prostu to wyjeżdża na złom i koniec tej historii.